Cześć, z tej strony Kacper Żarski z tabletowo kropka p l. Zapraszam Was na recenzję Hammera trzy plus od MyPhone'a, czyli tradycyjnego telefonu z bardzo wytrzymałą obudową. Czy ten telefon jest wytrzymały i przetrwa moje testy? Wszystkiego oczywiście dowiecie się w tej recenzji. Kilka słów o obudowie. W całości ten smartfon jest wykonany z dobrej jakości tworzywa sztucznego, dodatkowo mamy tutaj wstawki z gumy. Poza tym mamy kilka śrub, które prawdę mówiąc są chyba bardziej ozdobą niż tutaj zabezpieczają dodatkowo urządzenie, no ale na pewno coś takiego jest. Dodatkowo na tyle znajdziemy klapkę, która jest przykręcona już prawdziwymi śrubami. Dzięki temu smartfon będzie bardziej szczelny i na pewno woda mu nie zaszkodzi. Tak samo zaślepki mamy przy złączu micro U S B, które jest tutaj troszeczkę głębsze, więc no jednak musimy mieć dłuższy kabelek, ten, który jest dostarczany przez producenta, bo nie każdy przewód będzie nam pasował. Od góry natomiast znajdziemy za zaślepką również złącze słuchawkowe i tutaj tak samo nie każde słuchawki niestety będą pasowały. Na tyle znajdziemy dwumegapikselowy aparat, na przedzie znajdziemy niedotykowy ekran, mamy też klawisze normalne jak w tych standardowych, klasycznych telefonach. No i co oprócz tego, no jeszcze na prawej krawędzi mamy przycisk do włączenia latarki, a po lewej stronie mamy klawisze do zmiany głośności. To, co na pewno już teraz widzicie, to to, że telefon nie grzeszy tutaj jasnością ekranu i bardzo ciężko jest odczytać cokolwiek z tego wyświetlacza w pełnym słońcu. W systemie mamy tylko podstawowe funkcje typu dzwonienie, es em esowanie, ale również jest na przykład aparat. Możemy wykonać jakieś przykładowe tam zdjęcia, podstawowe bardzo, ale tak jak mówię, no do sporadycznego fotografowania tylko się nada ten smartfon, no ponieważ te dwa megapiksele no średnio dają sobie radę. Poza tym oczywiście możemy odtwarzać zdjęcia, filmy, audio, mamy też dyktafon i radio F M. Jest też organizer, w którym znajdziemy kalendarz, listę spraw, alarm, zegar światowy i notes. Poza tym mamy dodatki takie jak kalkulator czy przelicznik walut. I to co ciekawe, ten telefon posiada Wi-Fi, więc możemy przeglądać sobie po prostu internet przy użyciu tego telefonu za pomocą modułu Wi-Fi. Co prawda tutaj prędkość przeglądania tych stron no nie jest jakaś powalająca i musimy sporo się też natrudzić, żeby, e, coś tutaj wpisać, ale na pewno taka opcja jest tutaj dostępna i osoby, którym na tym będzie zależało, na pewno będą w jakiś sposób zadowolone. Oprócz możliwości przeglądania internetu mamy też wbudowaną aplikację Facebooka. Mamy tutaj normalnie wszystkie, e, newsy, wszystkie mamy tutaj wiadomości, możemy też zapraszać znajomych, czy nawet dodawać zdjęcia, więc aplikacja no, jest tutaj w miarę funkcjonalna, aczkolwiek przeglądanie Facebooka na takim telefonie no nie należy do zbyt przyjemnych i komfortowych. To co również ciekawe, to to, że możemy udostępnić sieć z tego telefonu na inne urządzenia, więc to, to również myślę, że zasługuje na pochwałę. Telefon jest oczywiście dual SIM-em, więc możemy bez problemu korzystać z dwóch kart jednocześnie. W telefonie znajdziemy akumulator o pojemności dwa tysiące miliamperogodzin.
W takim tradycyjnym użytkowaniu, czyli kilka telefonów, kilka es em esów i może sporadyczne przeglądanie internetu od czasu do czasu, bardziej na zasadzie testu, jak to wszystko działa, to ta bateria wytrzymuje spokojnie dwa tygodnie. Myślę, że to jest satysfakcjonujący wynik, który większości osobom przypadnie do gustu. Do dyspozycji użytkownika mamy sześćdziesiąt cztery megabajty pamięci wbudowanej. Jest to bardzo, bardzo mało i gdy wykonamy kilka jakichś zdjęć, to od razu pamięć zostanie zapełniona. Na szczęście możemy skorzystać z kart microSD nawet do trzydziestu dwóch giga i wtedy już bez problemu można korzystać z tego urządzenia. A czy Hammer trzy Plus jest tak odporny, jak twierdzi to producent? Sprawdźmy to. Na początku test wody wrzucimy telefon do wiaderka. Nawet po kilkunastu minutach cały czas działa i jak widzicie, telefon cały czas może nawet dzwonić. Teraz kilka rzutów na beton. Ale tutaj również Hammer trzy Plus wygrywa z betonem i cały czas po prostu działa. Podnosimy poprzeczkę, rzuty na kamienie, ale tutaj również kamienie są bezsilne i Hammer trzy Plus wychodzi z tego bez szwanku.
Dalej działa.
Telefon taki jak Hammer trzy Plus na pewno przyda się na budowie i różnych innych pracach na wysokości. A jak to sprawdza się w praktyce? Zobaczmy to na przykładzie zrzutu z drabiny na wysokości czterech do pięciu metrów. Kilka zrzutów z takiej drabiny, jak widzicie, nadal nie uszkodziło telefonu i poza kilkoma otarciami telefon cały czas działa. Czas na ostateczną konfrontację, czyli telefon versus auto. Niestety mojej ostatniej próby myPhone Hammer trzy Plus nie przetrwał, ponieważ wylał się wyświetlacz. Jednak ten telefon nie jest tutaj całkowicie zepsuty, ponieważ tylko wyświetlacz nie działa, a nadal możemy na niego zadzwonić, możemy trochę na czuja, ale i tak zadzwonić do kogoś innego. Możemy też włączyć latarkę, więc jak najbardziej telefon jest jeszcze i tak sprawny. Jedynie tak jak mówiłem, telefon nie przetrwał ostatniej próby, ale biorąc pod uwagę wszystkie poprzednie upadki, myślę, że telefon jest i tak bardzo wytrzymały i warty polecenia. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym telefonie, a tymczasem ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć! Te telefony dzisiaj takie mało wytrzymałe.